Hej, witam serdecznie w dzisiejszym filmiku haul sierpniowy, podsumowanie, co kupiłam w sierpniu. Mało tego, bo starałam się naprawdę przycisnąć pasa, teraz oszczędzam, bo pełno wydatków yy, czeka. Mam nadzieję, <laughs> że czeka. Yy, I postarałam się tylko tak minimalnie. Yy, to, co kupiłam yy, między dniem dzisiejszym a ostatnim haulem. Yy, I już Wam pokazuję. Pierwsze, co to się pochwalę, to co wczoraj kupiłam, <laughs> czyli lakier do paznokci w kolorze koralowym oczywiście, moim ukochanym z Manhattanu, numer czterdzieści trzy K, cena dziesięć czterdzieści trzy czy jakoś tak. Przepiękny kolor, jak się sprawdza nie wiem, <laughs> bo jeszcze nie używałam. Zobaczymy. Kolor przepiękny, no. Mam nadzieję, nie, nie na pewno nie odda kamera, no ale piękny kolor, uwielbiam. Lotus Effect, ja już mam jeden lakier z Lotus Effect z Manhattanu i sprawdza się ok, więc mam nadzieję, że ten też będzie, mimo że tamten jest kora, nie ko, perłowy, a ten nie jest, ten jest taki normalny. Normalny czy jaki? Matowy? Nie, no taki zwykły. <laughs> Dobra, kolejne. Już wspominałam w poprzednim filmiku, że potrzebowałam base coatu. No i kupiła, kupiłam z Better Than Gel Nails z Essence. To jest nowy taki o zapachu róży i w ogóle kolorze różanym. Myślałam, że się sprawdzi tak samo jak top coat, jednak jest tragiczny. Paznokcie szybko się po nim odpryskują, odpadają i w ogóle, w ogóle. No niestety, nie udał się tym razem. Kolejną rzeczą, którą kupiłam, to Isana Hand Cream. Nie potrzebuję kremu do rąk, bo mam, mam masło żela i tak dalej, i tak dalej. Ale skusiłam się w związku z zapachem. To jest kwiat pomarańczy. Przepięknie, z limitowanej edycji. Przepięknie pachnie, już Wam pokazuję. Kolor ma biały, konsystencję taką jak zwykłe kremy do rąk, czyli taki dość lekką. Bardzo szybko się wchłania, pięknie pachnie, pachnie. Zapach co prawda nie utrzymuje się zbyt długo na tych rękach, jednak przepięknie, rzeźko pachnie, bardzo fajnie. Taką właśnie pomarańczą, mm, rzeźką, bez tej goryczki. Więc tak, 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 jeszcze raz tak. E, kupiłam z Calypso te mm, celulozowe e, gąbeczki, bo już e, użyłam, jak wiecie, z, poprzedni, z poprzedniego filmiku e, poszły do wyrzucenia, więc kupiłam kolejne. E, w Rossmannie cztery dziewięćdziesiąt czy coś takiego, trochę drogo. E, słyszałam, że po dwa złote z czymś tam można je dorwać, jednak u mnie niestety nie można dorwać. No i chciałam sobie kupić peeling.
No i mm, źle wybrałam, źle przeczytałam, bo szybko, szybko i kupiłam przez to masło. <laughs> Ale masło też się zużyje. Perfekta Spa, masło do ciała pomarańcza plus aromat wanilii, antycellulitowe. Słyszałam, że właśnie ten peeling z tej serii jest bardzo sympatyczny, no i tak dlatego właśnie chciałam spróbować. Jednak wyszło, jak wyszło i wyszło masło z tego. No, zużyjemy dwieście dwadzieścia pięć, osiem złotych, bo promocja była w naturze, osiem z czymś tam. I na koniec chcę Wam pokazać biżuterię, jaką sobie kupiłam, bo potrzebowałam biżuterii, tak wymyśliłam sobie, na wesele do brata. Film i zdjęcia będą, będą niebawem, tylko zbieram cały czas zdjęcia, żeby chociaż mnie gdzieś, gdziekolwiek było widać. Jak na razie mam całe dwa, gdzie można powiedzieć, że troszkę mnie widać, więc wow. Tak to jest, jak fotograf idzie na imprezę, nie? On robi zdjęcia, sobie już nie zrobi. I potrzebowałam biżuterii i stwierdziłam, że kupię sobie. No i zakupiłam na Allegro, wiadomo, że to nie jest złoto, nie jest to srebro, tylko metal jakiś tam. Z ASOS kupiłam taki róg. To są kolczyki. Rogi. Pokazuję Wam jeden, bo niestety drugiego zgubiłam, bo troszkę źle zapięcie wchodziło. No i wypadło i wkłada się go tak. Czekajcie, to zdejmę i pokażę wam. Mm. Okremowanymi rękoma to teraz wyszło. O. Dość dziwacznie wygląda, bo jest to, on jest z tyłu, a nie z przodu, ale bardzo sympatycznie. Ja się przyzwyczaiłam, bardzo go polubiłam, szkoda. Naprawdę żałuję, że z drugiego zgubiłam. Dość ciężkie są i naprawdę kiepsko tutaj wchodzą, latają. Nie wiem, czy wszystkie tak zapięcia mają, czy nie. Cena była około czternastu, dziewiętnastu jakoś tak, w takiej granicy, do dwudziestu złotych. No żałuję, żałuję, niestety żałuję, że się zgubiło. Ale znajoma powiedziała, że mogę chodzić w jednym. No dobra. Druga rzecz to niestety zgnieciona, bo musi, musiała być do mojej rączki zgnieciona idealnie. To taka bransoleta, yy, tu z wisiorkiem. Teraz podobno takie modne. E, czekajcie. Nie włożę jej teraz, jak ją zgniotłam to. <laughs> O, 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 o. Na te moje chudziny.
O. Dobra, poszło. Tak. O, wygląda. Tu jest efekt e, posiadania kota małoletniego. Podrapał mnie ostatnio. E, no i tak sobie tu stuka, pyka i tak dalej. No niestety widać, że to nie jest srebro, bo już jest pobrudzone, pomazane, podrapane i tak dalej, ale cena była chyba około dziesięć złotych, więc nie ma co przeżywać naraz. <laughs> Idealnie się sprawdziło. Później można sobie tam po domu nosić albo jakoś coś tam, nie? Dobra, to wszystko jeśli chodzi o haul zakupowy, czyli o rzeczy, które kupiłam od ostatniego haulu do dzisiaj. Napiszcie mi, co wy kupiliście. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia, pa. A, no właśnie, jeszcze nie, czekajcie. Jeszcze sobie przypomniałam, jeszcze jedną rzecz kupiłam sobie. Kupiłam sobie cień do powiek z firmy Catrice o numerze czterysta dziesięć Simon Chameleon. Wygląda on tak. Taki niby zielony, niby brązowy. Zmieniający kolor niby. Powiem wam, że go użyłam może ze dwa razy jako wypełniacz tego, jako ten ciemny, podkreślający cień na powiece. I jestem niezadowolona, bo tak szybko się starł i w ogóle nie był widoczny, że no... On ma być na powiece, a nie zniknąć. Cena około dziesięć złotych. Fajne pudełeczko, a efekt zerowy. No nie wiem, może go za mocno roztarłam, może na całą powiekę powinnam go użyć. A może tak się zachowuje. Jeśli macie cienie z Catrice, to powiedzcie mi, czy one się tak <laughs> zachowują, że tak znikają szybko, że takie słabe są. Nie warto kupować? No dajcie znać. Dobra, to tyle, jeśli chodzi o zakupy. Ściskam, pa.